Cześć moi kochani, witam was w drugiej części First Looka z gry The Sims 4 Wampiry. Znajdujemy się w okolicy tej najnowszej, czyli Forgotten Hollow i jesteśmy na zaułku nietoperza, czyli w tej jednej, jedynej <laughs> wersji parceli, która nie jest zabudowana. Tak, wszędzie wokół są budynki, a tam gdzieś daleko, tam? Tam? Albo tam, nie wiem w którym kierunku, ale w którymś kierunku mieszka Vlad Dracula. A tutaj mamy takie piękne miejsce. Nie mogę niczego przesunąć, bo oczywiście jestem ustawiona na parcelę. Ale to jest takie fajne miejsce, tylko wcześniej nie pokazałam, ale podoba mi się. Słuchajcie, dzisiaj przechodzimy do rzeczy. Na początek do rzeczy, które zostały dodane w tym dodatku. Chodzi mi o rzeczy z trybu kupowania, bo tryb budowania dogram <laughs> za chwilę, bo nie zmieściłoby mi się to pewnie wszystko. Także tak jak widzicie, mamy kilka nowych łóżek, a raczej mamy jedno łóżko. Oczywiście w kilku wariantach kolorystycznych, ale mamy jedno łóżko i trzy trumny do wyboru. Do wyboru do koloru, słuchajcie, jaki kolor sobie zażyczycie, taki możecie sobie postawić. Wasze małe, słodkie wampiry będą na pewno zadowolone. Oczywiście im droższe jest łóżko, tym wygodniej się śpi. Mamy oczywiście nowe fotele, które, no powiem wam, że ten tutaj, właśnie, który się zmienia, ten jest chyba najfajniejszym fotelem, jest taki najbardziej wampirzy i taki pod ich <laughs> styl bycia, styl życia, bo wiecie, wampiry to są królowie, to jest majestatyczny gatunek ludzki, który wymaga tego, aby miał najlepsze i najwygodniejsze rzeczy. <laughs> Oczywiście jakieś kanapy też tutaj dodali. Zmieńmy na takie w ogóle wesołe, kolorowe, żeby nie było tak smutno i ponuro. Wydaje mi się, że ta akurat by była na dwór, bardziej przed domek postawić, a te dwie oczywiście do środka. Ta zdecydowanie do salonu, a ta nie wiem gdzie. Nie mam w ogóle pomysłu, gdzie można by takie coś postawić, bo w ogóle za pierwszym razem ja na to spojrzałam, to myślałam, że jest to <laughs> toaletka taka dziwna, ale nie, to jest kanapa. Mamy dwa blaty kuchenne w trzech kolorach do wyboru, także szaleństwo. Jakieś bluszcze, słuchajcie, poddawali, które można powiesić sobie na ścianie właśnie. Tak, są w kolorach. Tak, można zmienić kolor bluszczy. Zależy od wielkości, można różne kolory uzyskać, tak? Także, znaczy one się różnią głównie albo właśnie różyczkami tutaj, albo odcieniem liści. Jest lusterko, jedno lusterko wiszące i drugie lusterko takie stojące, że tak powiem. To jest czaszka <laughs> na kuku na muniu, czyli taka czaszka, którą można postawić na przykład na komodzie i ona sobie stoi i ładnie wygląda. Słuchajcie, dali nam tutaj Kaloryfer do postawienia. Słuchajcie, dali nam kaloryfer i ten kaloryfer był przez chwilę widoczny na najwyższym piętrze u Vlada, tylko ja nie zwróciłam uwagi na niego nawet. Dopiero jak montowałam odcinek i oglądałam, to wtedy zwróciłam uwagę na to, że tam jest kaloryfer i myślę, Boże, naprawdę? Naprawdę dali kaloryfer? No słuchajcie, tak, dali kaloryfer. I co lepsze, nowoczesny <laughs> kaloryfer. Ale super. To jest ta podpórka do książek, która była przed łożem Vlada. To jest jakaś ozdobna <laughs> urna. Ja muszę zobaczyć w ogóle, co to jest, bo ja już nie pamiętam. Ja to ustawiałam jakiś czas temu. <laughs> Tutaj mamy szafę jedną. To jest czasomierz. A dobra, czasomierz. To jest po prostu zegar, taki bardzo staromodny. Oczywiście w kilku wariantach kolorystycznych, dla delikatnych wampirów i dla mocnych wampirów. Tak samo szafa dla delikatnych wampirów i dla mocnych wampirów, kto co lubi. Fioletowa lampa oczywiście, może być czerwona. To jest genialne, słuchajcie, te zamknięte świeczki są po prostu genialne. Jak ja je zobaczyłam, to stwierdziłam, Boże, ja chcę coś takiego mieć w domu, naprawdę. Kolejne jakieś małe lampeczki w różnych kolorach, świecznik. Ten jest po prostu genialny, ten czerwono-czarny. Ale jak już wiecie z poprzedniego odcinka, czerwono-czarne kojarzy mi się z wampirami, więc jest po prostu genialna. Genialny świecznik. Ten misiek, po prostu jak ja go zobaczyłam, to było takie wow, to było coś super, po prostu super. Zobaczcie, jaki on jest słodki. To jest taka jakby świnka z skrzydłami smoka, ale takimi małymi. I do tego to takie wampirze ząbki, te oczka i ta grzywka tutaj, to jest po prostu genialne. Słuchajcie, mamy też, co to jest? To jest kołyska dla dzieci. Znaczy, tak mi się wydaje, że to jest kołyska dla dzieci. Wolę się upewnić. Uwaga. <laughs> Uwaga. Tak, to jest kołyska dla dzieci. To jest kołyska dla małego wampirzego Bobo. No po prostu coś genialnego. Tutaj mamy kolejną jakąś komódkę, szafeczkę. Szafa stojąca, no właśnie. Mamy dywanik. Słuchajcie, mamy dywanik. Przy czym dywanik jest oczywiście w kilku kolorach i w różnych wzorach. Ten dywan jest podzielony na trzy części, czyli jeżeli <laughs> zrobimy tak, możemy to odsunąć na przykład i postawić dwa i mamy dłuższy dywanik. I to jest po prostu coś genialnego. Fajnie, że coś takiego zrobili. Brakuje mi tylko narożników, wiecie, żeby zrobić coś takiego, że tutaj mamy jedno, tutaj mamy drugie i tutaj, żeby to się fajnie łączyło. Ale poza tym jest po prostu super, podoba mi się i jestem pewna, że no właśnie, że jest kilka wariantów kolorystycznych. Także super. Tutaj mamy różne nagrobki, te, które widzieliśmy. Nagrobki też można zmienić, jak ktoś chce. Może być taki, może być taki, może być taki. Obecnie widzicie wszystkie warianty kolorystyczne. Mnóstwo piedestałów i mnóstwo rzeźb, naprawdę.
Najbardziej urzekł mnie ten aniołek tutaj, który oczywiście zmienia kolor. Ten aniołek jest najbardziej epicki. To jest jakaś chyba Afrodyta czy ktoś, no tak mi się skojarzyło za pierwszym razem, jak zobaczyłam. Oczywiście gargulce muszą być, jakieś elfy czy gnomy czy coś, jakaś, nie wiem, druga Afrodyta albo Artemida, czy jakaś inna bogini, nie wiem. A może jak podświetlimy, to będzie napisane? Po prostu. A, posąg zapomnianej kobiety. A, dobra. Widzicie, o co chodzi, nie? Można postawić to albo na ziemi, albo na którymś z tych. To już zależy od tego, jak wy chcecie. Widzicie? To jest dopiero fajne, to nawet tego nie wiedziałam, słuchajcie, bo ja tylko tak wyłożyłam i ale fajne, ale fajne. A tu można, zobaczcie, zrobić to, co się chce i to naprawdę. Okej, to są organy, które widzieliśmy już u kogo? O Boże. U Vlada. Oczywiście w kilku kolorach, wariantach kolorystycznych. Barek. Można sobie zrobić koktajl z trupa, <laughs> dosłownie. Nowa wanna z prysznicem, kibelek w stylu średniowiecznym. Znaczy, no, nie jestem pewna, czy w średniowieczu w ogóle były takie kibelki. Raczej to były takie po prostu dołki, no ale już. Armatura, dwa stoliki do kawy, bo to są najprawdopodobniej do kawy, tak? Nie, to jest stół, a to też jest stół. Dobra, sorry. To są w takim razie stoły. Bo takie małe mi się przy tym wszystkim wydają. <laughs> Tutaj mamy taką malutką półeczkę, na której można postawić na przykład no coś mniejszego raczej niż to. Chociaż w sumie możemy spróbować, czy można na tym postawić. Nie, to musi być coś mniejszego. Jakiś mały kwiatuszek albo coś. Taka super ekstra zasłonka, która po prostu najlepsza jest w takim kolorze i dla mnie jest the best. Słuchajcie, to będzie część tego. Mamy jeszcze kilka tutaj dodatkowych oświetleń. <clears throat> Czyli na przykład tutaj takie wiszące świece, w jakim kolorze chcecie. Ten wiszący żyrandol ze świecami też jest po prostu genialny. Mamy kilka ozdób ścian, a raczej takie wydrapanie ścian. Tutaj trzy zamontowałam. Czy coś tutaj jeszcze? Tak, tutaj jest jeszcze ręczniczek do łazienki. I tutaj jest wisząca pajęczyna, którą możemy sobie zawiesić. I propos pajęczyn, ja teraz nie wiem, czy to będzie widać na YouTubie, czy nie, ale tak jest najwidniej, jak można zrobić. Tutaj są pajęczyny trzy zawieszone, oparte o ścianę. Tutaj różne zadrapania, tutaj są zadrapania. Ja mam nadzieję, że to będzie widać na YouTubie, bo to jest po prostu genialne. Dodaje takiej starości tym ścianom i w ogóle. I tutaj jest takie pęknięcie i tych pęknięć jest więcej, słuchajcie, bo tutaj jest cała gama pęknięć i zadrapań tutaj na ścianie. Tutaj jest jeszcze takie coś, które w sumie teraz wygląda jak taki jelonek troszkę z tymi oczkami. <laughs> Mamy nowy kominek, który no, jest całkiem miły w wyglądzie, estetyczny bym powiedziała. I oczywiście musimy mieć obraz, słuchajcie, obraz. Niezależnie od koloru będzie to inny obraz.
Znaczy, no jak widzicie, one się powtarzają, ale są w różnych oprawach ramowych, o, w innej ramce, tak? O to mi chodzi też. Gargulec do powieszenia, taki naprawdę super ekstra, to tak, takie gargulce to najbardziej by mi pasowały na przykład na wieży jakiejś, żeby wisiały czy coś, nad bramą i w sumie nie wiem, co to jest. To jest fontanna ścienna. Aha, to jest fontanna. Dobra, bo myślałam, że to jest takie, że jak się wchodzi do kościoła, to tam woda jest i się bierze. I myślałam, że to jest to, ale nie, to jest fontanna jednak. <laughs> To jest jednak fontanna. <laughs> Okej, i to są wszystkie przedmioty z trybu kupowania. Co do trybu budowania, widzimy się za chwilę. Okej, wyjęłam troszeczkę rzeczy z trybu budowania i tak jak widzicie, mamy kilka <laughs> nowych płytek, nowych kafelek, słuchajcie. Oczywiście wyjęłam po jednym, tak, z jednego rodzaju i dwa różne kolory. Przy czym tych kolorów, tak jak widzicie, jest o wiele, o wiele więcej, także <clears throat> będziecie mieli w czym wybierać. To samo tyczy się ścian, czyli kolorów ścian. Tych kolorów również jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Widzicie, wyjęłam tylko po jednym, tak żebyście chociaż zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda. Okna. No okna to są po prostu genialne. Najbardziej chyba to podoba mi się. Jest takie trochę szpiczaste, trochę tak jak w tych starych, starych zamkach. Oczywiście możecie zmienić kolor, jeżeli chcecie. Wszystko w ogóle w tym dodatku jest zmienne kolorowo, naprawdę. Tutaj mamy nową furtkę, taką dużą, dużą furtkę z takim gargulcem, jakby z taką twarzą jakiegoś, nie wiem kogo, jakiegoś złego gościa. I ona się osadza na takim wysokim płotku, taka fajna, fajna, naprawdę, taką fajną furtkę bym sobie postawiła, nawet u siebie w domu, słuchajcie. Mamy też do wyboru takie mniejsze płotki, które są dosyć urocze. <laughs> Urocze, naprawdę są urocze. Oczywiście wszystko w różnych wariantach kolorystycznych, kto co lubi, kto co chce, prawda? Prawda. Okej, co do tych trzech tutaj panów, są to zdobienia na dach. To są dokładnie rzeźby na dach. Co ja się będę tutaj, że tak powiem, rozdrabniać. Wszystko jest w różnych kolorach i z tej trójki to najbardziej mi się to podoba. Ten gargulec, on jest taki naprawdę super ekstra, taki przyjrzyjmy mu się, bo to jest taki jakby wilkołak, patrzcie. Nie wiem, czy wiecie, ale wilkołaki to są najwięksi wrogowie wampirów, dlatego wow. To może stawiają te wilkołaki, żeby inne wampiry nie próbowały wejść na czyjeś terytorium. To może być w ten sposób opracowane, słuchajcie.
Mamy 4 nowe drzewka. Taką sosnę jakby czy coś. O, usychająca sosna. Patrzcie, zgadłam. Ja się w ogóle nie znam na drzewach, ale zgadłam, że to jest sosna. Usychająca do tego. No, niestety kiedyś musiała umrzeć. <laughs> Jest albo taka usychająca, albo taka jeszcze trochę mniej usychająca. Znaczy, o, widzicie? Taka mniej trochę usychająca i bardziej usychająca. Zaniedbane drzewo, które jest bardzo stare, tylko w jednej wersji kolorystycznej to duże coś, to jest chyba wierzba. Uschnięty głóg. Okej. To nie jest wierzba, ale jest po prostu genialne. Jejku, w każdą stronę. Iu. Dobra, nie wygłupiajmy się, bo mamy jeszcze sporo do zrobienia. I takie wysokie drzewko, czyli naga sosna, czyli to samo co tam, tylko trochę wyższe i bez liści. Tak. To jest piękne. I słuchajcie, są jeszcze inne rzeczy, których nie umieściłam. Są to... Znaczy tak, to już widzieliście akurat, ale chodzi mi o takie przy schodkach te, jak to się nazywa? Obręcze. O, obręcze do schodków. Takie fajne, słodkie. Najbardziej mi się podobają oczywiście czerwone. I tutaj najlepsze są te. Po prostu są genialne, tylko no nie chce mi się tego. <laughs> Nie, ja jestem słaba w Simsach. Żebym ja to zrobiła schodki porządne, to by minęły wieki. <clears throat> Bramy to widzieliście. W basenach niczego nie ma. Właśnie, bo tutaj jest jeszcze zrobiona wiktoriańska szyna dachowa. I to wygląda... Czekajcie, to wygląda mniej więcej tak, dlatego <laughs> teraz to dałam, a nie wcześniej, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Zaraz cofniemy i będą, o, i będzie ta ścianka z tymi wszystkimi rzeczami. O właśnie. I są nowe kolumny. Dwie nowe kolumny dojrzałam. Tutaj sobie stoją. No wiecie chyba, do czego służy kolumna, prawda? Do podtrzymywania dachu na przykład. Bardzo mi się podoba, że jest czerwona i czerwona jest najbardziej supi. Naprawdę wszystko jest najbardziej supi tutaj w kolorze czerwonym. Dachu nowego nie widziałam, tutaj żadnych rzeczy nie widziałam, oprócz tych fryzów do czego? Pod dach i one są fajne, ale musiałabym jakiś dom wybudować, żeby to postawić, bo na tym niestety nie mogę, bo jest wymagane wyższe i w ogóle, i w ogóle. Także coś takiego jest i to jest bardzo fajne i to na pewno będzie stało w moim kolejnym domu, w którym będę mieszkać. I jeszcze zostały nam gotowe pokoje do zobaczenia. Także ja wezmę, usunę to wszystko i wtedy się zobaczymy. Okej, jesteśmy gotowi na pokazanie gotowych pokoi. Hi, hi, hi. Tylko że, no właśnie. <laughs> Muszę to tak zrobić. O, właśnie. Fajna łazienka, taka w stylu wiktoriańskim bym powiedziała nawet. Te obrazki są tutaj fajne. Nie wiem dlaczego. A nie, widziałam je wcześniej. Dobra, były pokazane. Okej, wszystko się zgadza. Oczywiście w kilku kolorach.
Tak, w czerwonym jeszcze i takim błękitnym. I ten złoty, czy nie wiem, jaki to jest kolor, to mi wygląda trochę na złoty. Okej. Kolejny pokój, jest to pokój sypialny, że tak powiem, bo widzę tutaj, co widzę? Widzę trumnę, także weźmy ją sobie w niebieskim, postawmy. Zobaczmy, jak to wygląda. Fajne jest to wejście, ta obramówka. Naprawdę, to fajne. To jest oczywiście... Tak, to jest trumna, tylko że nie można jej postawić z powrotem. <laughs> O, ktoś tu na kodach to budował chyba, ale fajne te obdrapane ściany, właśnie to są te rzeczy, które wam wcześniej pokazywałam, że taki efekt właśnie można uzyskać i to jest po prostu genialne, słuchajcie, genialne. Teraz typowa sypialnia, czerwoną zróbmy, z normalnym łóżkiem, które wcześniej widzieliśmy. Zamknij to. Szafeczka jakaś, dzwon, <laughs> Boże, zegar. Szafeczka, o, ten kaloryfer super, znowu ten wiszący dywan, to mi trochę Rosją zajeżdża tutaj. Okej. A nosem z ciemności, to zróbmy brązowy, kupmy i postawmy. Zobaczmy, co tutaj jest. Zobaczmy, co tutaj znajdziemy w tym czymś. Oczywiście są organy, jest pełno, pełno, pełno obrazów. Ta tapeta jest fajna, to są jakieś, nie wiem, małe... Na pewno małe nietoperze. Aha, bo to są nietoperze, okej, bo to mi wyglądało trochę na takiego dziwnego smoka, ale to mnie przekonało, że to są nietoperze, także to są nietoperze. O, i to jest ta szafeczka, o której wam mówiłam, ta mała szafeczka, na której można położyć właśnie dosłownie takie malutkie rzeczy. To bardzo fajnie wygląda. I tutaj mamy jeszcze, o, to jest ta, co wam pokazywałam, ta kanapa. I to pod książki to coś. I tak tego nie można wstawić. Brrr. <laughs> Dobra, na czym skończyliśmy? To było to? Nie? To teraz będzie to chyba, nie? O, dobra, zróbmy tym razem szare. Co my tutaj mamy? Mamy kominek, super ekstra kominek. O, i tu to jest właśnie to, co wam pokazywałam, co mi się tak strasznie co mi się tak strasznie podobało, czyli te świeczki takie zamknięte, no genialne, po prostu genialne. I powiem wam nawet, że połączenie tej dziwnej <laughs> kanapy z tym fotelem jest całkiem fajne. Chyba się przekonałam do tej kanapy właśnie. Oczywiście barek, jakieś tutaj zastawa do herbaty. No super, po prostu super. Lubię to. Jadalnia, słuchajcie, mamy jadalnię. <laughs> Zróbmy ją fioletową, bo ja lubię fioletowy kolor. Postawmy ją tutaj. Okej. Ma drzwi z dwóch stron, okej. Ale jestem ciekawa, czy Simowie są w stanie tutaj dojść, bo taka ścianka zasłonięta. Ja zawsze bałam się ustawiać właśnie tak blisko te wszystkie krzesła, bo z jednej strony niby przejdzie, ale z drugiej może jednak nie przejdzie i będzie problem. I tutaj jest, o właśnie, to jest to. Ta dziura w ścianie. I to za friko, <laughs> słuchajcie, za friko. Nie no, świruję. Tutaj wszystko jest za friko.
I tutaj pełno pajęczyn i mnóstwo obrazów. Tak, to jest to. I nie, to już nie są <laughs> nietoperze. To jest coś, jakiś wzór a la nietoperze podobne. I mamy jeszcze miejsce spoczynku nieśmiertelnych. Czyli po prostu ogród. Tak jakby. Tak jakby taki mały ogrodzik, gdzie no, jest posąg tej kobiety, zapomnianej kobiety. Forgotten Woman pewnie się nazywała po angielsku, jak Forgotten Hollow, czyli ta okolica, kilka nagrobków. Właśnie to coś, co mówiłam, że to do ogrodu będzie pasowało, to właśnie dobrze myślałam. Pełno nagrobków. O, to jest ta fontanna słodka. No, trochę kwiatków jakieś te. Super to wygląda. Słuchajcie, ja jestem zadowolona z dodatków w tym momencie. Jeżeli w ogóle te first looki Wam się podobały, to koniecznie dajcie znać. Jeżeli jesteście ciekawi rozgrywki, jak to wszystko wygląda, to zapraszam Was do mojej serii Nowe Życie Belli Ćwir. Tam będziemy się przeprowadzać do tej okolicy, będziemy mieszkać w którymś z tych domów i będziemy bawić się właśnie wampirzymi umiejętnościami i tym wszystkim. Tymczasem na First Looki to będzie wszystko. <laughs> Mam nadzieję, że zaspokoiłam Waszą ciekawość i że zobaczymy się w serii z Belli. Tak. Także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia już niedługo i cześć!